Zadanie piąte. Dla każdej liczby rzeczywistej a wyrażenie takie oto jest równe. No i cztery do wyboru oczywiście. O, zobaczmy najpierw tak. Tutaj mamy dwa a i tutaj mamy minus dwa a, czyli po wymnożeniu przez siebie one dadzą minus cztery a kwadrat, ale przed całym tym iloczynem też jest minus, czyli będzie cztery a kwadrat. To stąd wiadomo już, że odpowiedzi A i C można odrzucić, bo one mają minus cztery a kwadrat. Ale myślę, że mogę to też na spokojnie rozpisać. Na przykład w ten sposób. Zapiszę same te dwa nawiasy. cztery plus dwa a, cztery minus dwa a. cztery plus dwa a, cztery minus dwa a. Samo to. No, mogę to oczywiście na spokojnie wymnożyć każdy z każdym, ale mogę też skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia, że jest to iloczyn sumy przez różnicę tych samych dwóch wyrazów, to wtedy mam różnicę kwadratów, czyli mam szesnaście minus cztery a kwadrat. Ale w zadaniu mam to całe odjąć od piątki. Odjąć od piątki. Czyli w ten sposób to będzie wyglądało. Wówczas mam pięć, opuszczając nawias, zmieniam znak każdemu wyrazowi w nawiasie. Tak to będzie wyglądało. Czyli mam minus jedenaście plus cztery a kwadrat, a to po uporządkowaniu zgadza się z odpowiedzią B. B, ładne B.